Witam, z tej strony Paweł Mielniczuk, Młoda Gdynia kropka p l. Znajdujemy się pod pomnikiem pierwszego marszałka Polski Józefa Piłsudskiego, patrona dziewiątego L O w Gdyni, gdzie aktualnie znajduje się nasz wysłannik. Krystianie?
Dziękuję, Pawle, za głos. Z tej strony Krystian Myszka, wysłannik Młodej Gdyni. Dziś przeprowadzimy badania na temat wiedzy o Józefie Piłsudskim. Uczniowie będą odpowiadać na bardzo proste pytania, na które mamy nadzieję znają odpowiedź.
Czy wiesz, kim jest ta postać?
Jest to zapewne Józef Piłsudski.
Według mnie to jest Józef Piłsudski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się czujesz?
Yy, wspaniale.
Dobrze, a więc kto jest na tym zdjęciu?
Na tym zdjęciu jest... To jest chyba Józef Piłsudski, nie?
No, Józef Piłsudski.
Na tym zdjęciu przedstawiony jest marszałek Józef Piłsudski.
Abraham Piłsudski.
Czy w Gdyni znajduje się jego pomnik?
Wydaje mi się, że tak.
A gdzie dokładnie?
Pod Urzędem Miasta lub przy naszej, lub tutaj.
To jest akurat po piersie, ale niech ci będzie.
Yy, na Wzgórzu Świętego Maksymiliana.
A dokładniej?
Ojejku, nie pamiętam, jak się nazywa ta ulica.
Nie chodzi mi o ulicę, jakiś punkt orientacyjny.
Skręca się ze Świętojańskiej w lewo.
Albo przystanek autobusowy. Tylko nie Wzgórze Świętego Maksymiliana.
Nie pamiętam.
No powiedzmy, że znajduje się naprzeciwko Urzędu Miasta.
Czy w Gdyni może znajduje się jego pomnik? Który z was wie?
Tak. Naprzeciwko Urzędu Miasta.
A jakaś inna lokalizacja? Może?
Nie ma chyba innej.
No, zgadza się.
Znajduje się jego pomnik.
A możesz powiedzieć gdzie?
Nie. E, nie no. Jest pod Urzędem Miasta.
Wiesz, dlaczego jest uznawany za bohatera narodowego?
Tak, ponieważ e, zrobił on bardzo wiele dla Polski podczas dwudziestego wieku, walcząc z bolszewik- bolszewikami na wschodnich granicach naszego państwa.
Walczył z bolszewikami, to prawda, a coś bardziej przyczynił się do powstania czegoś może?
Um, do powstania czegoś? No nie wiem.
Może jakichś legionów?
Do powstania Legionów Polskich.
Ponieważ przyczynił się do tego, że Polska odzyskała niepodległość.
Bo jest jednym z twórców naszego państwa.
A możesz coś więcej powiedzieć?
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po zakończeniu pierwszej wojny światowej, przyjechał do Warszawy i był dowódcą nad polską armią, która zajęła się tworzeniem naszego państwa.
Co stworzył?
Nie mam pojęcia.
Na ly.
Lwów.
Jakie święto obchodzimy jedenastego listopada?
Święto Niepodległości.
Dobrze.
Święto Odzyskania Niepodległości, dziewięćdziesiąta szósta rocznica w tym roku.
jedenastego listopada obchodzimy święto?
Niepodległości.
Dlaczego?
Dlaczego? Nie wiem. Nie, ponieważ ten jest, yy, dostaliśmy ten, yy, no niepodległość, czyli wyzwolenie od wpływów rosyjskich.
A dzięki komu?
Piłsudskiemu.
Jakie święto obchodzimy jedenastego listopada?
Dzień Niepodległości.
Zgadza się. Ankieta przebiega bardzo pomyślnie, a teraz oddaję głos do studia.
Dziękuję Krystianie za przeprowadzenie badania. Uczniowie dziewiątki wykazali się bardzo dobrą wiedzą na temat Józefa Piłsudskiego. Spod pomnika mówi dla Państwa Paweł Mielniczuk.